Uwielbiam zapach napalmu. Pieprzone cygaro mi wyjeba. Au! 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 O, no już po wszystkim. No, nic się nie pali. Alarm odwołany, jedziemy dalej.
No, najwyższy czas.
Najnowszy patch do Heroes of the Storm wprowadza naprawdę dużo zmian i jedną z tych zmian, taką główną, będzie wprowadzenie języka polskiego. Dlatego też nasz rodzimy język będzie pojawiał się we wszystkich opisach, w interfejsach, jakże w samym dubbingu.
Myślisz, że zbiorowa świadomość to fajna sprawa? A wiesz, ile zerglingów właśnie liże się po jajach? Bo ja niestety wiem.
Język polski włączyć możemy poprzez wejście w opcje, a następnie język. Możemy tutaj wybrać sobie język dialogów i sekwencji filmowych oraz język tekstów. Dlatego też, jeżeli ktoś preferuje teksty angielskie mówione przez postacie, mogą sobie ustawić angielskie, natomiast napisy będą polskie lub na odwrót będą angielskie napisy, lecz polskie głosy. Równie dobrze możemy sobie ustawić obydwie na polskie lub obydwie na jakiś inny język, a tych języków jest naprawdę dużo, dlatego też każdy znajdzie coś dla siebie. Został wprowadzony nowy bohater Rehgar, który jest de facto takim typowym, klasycznym szamanem z Warcrafta III. Gra on tutaj rolę supporta, czyli postaci wspomagającej. Jest on wyposażony w różne umiejętności, które właśnie pomogą mu pomagać nam, czyli takie rzeczy jak leczenia, tarcze, totemy wspomagające, jak i same umiejętności heroiczne, które na przykład wprawiają nas w szał, sprawiając, że atakujemy szybciej oraz poruszamy się szybciej, lub taki typowy, bardzo duży heal, który na pewno uratuje nas w niejednej sytuacji, jako że jest to chyba najpotężniejszy heal, który występuje w grze. Rehgar jest naprawdę dobry. Sam interfejs także uległ zmianie. Jak widzicie, mamy nowy obrazek, mamy pokazane, co jest nowego i tutaj mamy nowe pole bitwy nazywające się Ogród Grozy. Interfejs rozwoju postaci także uległ nieco zmianie. Jak widać, teraz każda postać została oddzielona i każdy ma swój rozwój, co niekoniecznie jest fajną opcją dla mnie, jako że żeby odblokować talenty eksperckie, czyli dodatkowe talenty, aby móc grać naszą postacią, trzeba będzie tą postacią troszkę pograć, wbić parę poziomów, aby odblokować właśnie ten dodatkowy szyk talentów. Więc będzie to żmudne granie, po prostu zdobywanie. Pamiętajcie, że żeby zdobyć te talenty eksperckie, będziemy musieli grać z talentami podstawowymi, które na pewno nie ułatwią nam zdobycie tych talentów eksperckich, więc wydaje mi się, że poprzednia forma zdobycia poziomu na samym koncie, żeby odblokować te talenty eksperckie, było nieco lepsze. Ekran nagród został także troszeczkę zmieniony. Te nagrody dotyczą wbijania poziomu naszego konta. Jeżeli wbijemy poziom konta, dostaniemy oczywiście jakieś tam sumy złota. Powiedzmy na poziomie drugim dostajemy 1000 sztuk złota, na poziomie czwartym także 1000 sztuk złota i różne odblokowania. Interfejs codziennych zadań także został nieco zmieniony i jest on bardziej przejrzysty, lecz wydaje mi się, że brakuje jednej opcji, a dokładnie anulowania niektórych zadań, tak jak to jest właśnie w Hearthstone. Powinien występować tu jeden xik i zamieniał na daną misję codzienną na jakąś po prostu inną. Możemy zrobić to raz dziennie, to by było naprawdę fajnie, jako że ja powiedzmy nie przepadam za graniem specjalistą. Dlatego też chciałem to anulować i dostać powiedzmy inne, zagrać wojownikiem czy coś takiego, więc wydaje mi się, że to jest opcja jeszcze do wprowadzenia. Pojawiła się nowa opcja artefaktów. Artefakty są to wzmocnienia naszych postaci, zależnie od tego, jaki stat będziemy chcieli. Dostępne są trzy miejsca, które oczywiście trzeba wykupić i dostajemy tutaj różne talenty, które także można wykupić, a następnie ulepszać je do poziomu 10. Za każdym razem cena zostaje zwiększona o 100. Na pierwszym poziomie płacimy 100, następnie 200, 300, 400 i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj takie rzeczy jak zwiększanie maksymalnego zdrowia, skracanie czasu odnowienia zdolności, zwiększanie obrażenia od ataków i każdy z tych miejsc ma swoje jakieś inne rzeczy. W drugim znajduje się coś takiego jak ataki podstawowe przywracają zdrowie, zwiększa regenerację zdrowia, zwiększa regenerację many, zwiększa obrażenia zadawane stronnikom i wieżom. No i w ostatnim secie znajdziemy zwiększa maksymalną manę, skraca czas oczekiwania na odrodzenie, zwiększa szybkość ruchu oraz zwiększa szybkość wierzchowca. Dlatego też możemy naszą postać stricte przystosować do własnego stylu grania. Jeżeli gramy tankiem, damy sobie nieco więcej HP oraz na przykład jakąś tam regenerację. Jeżeli gramy takim DPS-em, kimś kto ma zadawać obrażenia, dodamy sobie szybkość ataku, tudzież zadawanie większych obrażeń. Więc możemy sobie teraz ten poziom kustomalizacji postaci podnieść na nieco wyższy poziom i przystosować postać do tego, jak my chcemy grać. Bo możemy zagrać sobie raz z wysysaniem zdrowia z przeciwników, a drugi raz możemy pograć na szybkość ataku. Dlatego też to daje nam opcję bawienia się tymi naszymi postaciami i robienia swoich własnych ustawień. Aktualnie znajdujemy się na mapie Demoniczny Ogród, straszny ogródek, tak? Jest to najnowsza mapa wprowadzona właśnie w tym dodatku i swoją strukturą przypomina ona mapę z Dragon Knightem, czyli z tym wojownikiem smoczym.
Z tym, że mamy tutaj oczywiście ładne ogródki, ładne wystawy, mapa prezentuje się naprawdę ładnie. No i ta struktura mapy, znaczy struktura mapy może nie, natomiast mechanika, o, chodzi mi o mechanikę. Mechanika mapy strasznie przypomina Haunted Mines, czyli te nawiedzone kopalnie, gdzie tutaj musimy po prostu poruszać się, zbierać czaszki, gdy zbierzemy 100 czaszek, wracamy się do bazy i możemy uwolnić, aby na przykład zamiast tych czaszek zbieramy nasiona, tak? Zbierz 100 nasion, aby przywołać ogrodowy koszmar. Z tym, że nie jestem pewien do końca, jak tutaj się zdobywa te nasiona, natomiast zaraz na pewno się dowiem. Dodatkowo pojawia się tryb tutaj dnia i nocy, więc za dnia wszystko jest ok, natomiast w nocy w ogrodzie zaczyna panować coś strasznego i w ten sposób będziemy oczywiście zbierać nasze nasiona. Wtedy pojawią się różne roślinki, które po prostu trzeba będzie zabijać, no i wtedy wpadniemy w posiadanie tych naszych nasionek, które wydamy na stworzenie tego horroru ogródkowego. Więc zobaczmy, jak to wygląda. Pojawiają się już tutaj te nasze okropne roślinki wojownicze, więc wygląda to fajnie. Ten ogród zaczyna naprawdę ożywać. Fajnie byłoby, gdyby na przykład zmienili nieco tą mechanikę tutaj i na przykład zrobić tak, żeby te rośliny, jakieś tam rosiczki i to wszystko nas atakowało, żeby było czuć tutaj, że kurde, jednak trzeba stąd się szybko zmywać, zbierać nasionka i uciekać. W ten sposób przywołujemy sobie tutaj takiego wojownika i stajemy się dosłownie, jest to naprawdę połączenie wszystkich map. Mamy tutaj coś w stylu Dragon Knighta, mamy motyw z Haunted Mines. Wow, wygląda naprawdę fajnie. A więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o zmiany w Heroes of the Storm. Jeżeli wam się odcinek podobał, oczywiście ocencie go. No i zobaczymy się na live'ie, tudzież w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!
Ciemność przestała się odzywać, ale ciągle jesteśmy znajomymi na fejsiku.